Holy shit.
Jak to żuczek? To jest kurwa żuczek. Kurwa, zajarałem się chyba, nie? Żuka zrzucili skurwysyny. Ty, od kiedy w Polsce takie kurwa wieżowce są? Dla ciebie, dla twojej rodziny, dla przyszłej... Nie. Kurwa, jakieś wieżowce, mosty, kurwa. To nie Polska, tutaj... To chyba kurwa 300 lat do przodu. To się chyba w dalekiej przyszłości dzieje, naprawdę dalekiej przyszłości. A co to się dzieje? Jakieś kurwa anomalie.
O kurwa mać!
O kurwa mać, co ty gadasz?
Doskwiera ci smutek, samotność, przygnębienie. Nasza sesja to dla ciebie idealne rozwiązanie. Berek!
Od zarania dziejów ludzie szukali sposobu na uwolnienie tłumionych emocji w akceptowany sposób. Od zarania dziejów ludzie szukali.
O.
Berek.
Ha, ha, ha. Berek, kurwa. Berek.
What? God!
What the fuck?
Oh, crap!
O, jeszcze po angielsku pierdoli. Żałosne, kurwa żałosne. Dobra, biegniemy. Holy shit! Uciekaj ta, uciekaj ta. O kurwa. Ło! Pierdalaj, chuju. Zdychaj. Zdechłeś? O kurwa. Kurwo! A teraz napierdolony jestem, więc ja ledwo kurwa chodzę i a co dopiero o graniu wspomnieć, nie? Więc... Czekaj, ja muszę te przyciski podświetlić, bo ja kurwa nie widzę. W, A, S, D. Niby wiem, ale... Jak człowiek kurwa siedzi za długo, to chuj. A, W, S, D. No niby wiem, ale nie wiem, kurwa. S. Udało się? Chuja się udało, kurwa. Ja pierdolę. Nie go chuj weźmie, kurwa, pierdolnie o ścianę. Ja pierdolę. Jaka pizda ze mnie. Jezus Maria. Nie, ja już po pijaku nie nagrywam, bo to kurwa sensu nie ma. Lamię tak jak skurwysyn.
Dobra, biegnę tam. Dobra, dobra, kurwa, wypierdalać. Jeszcze z tymi gejami mam się napierdalać, no. Gdzie ten karabin mój? Kurwa, karabinu nie mam, ja pierdolę. No chodź. Dziwko. Dobra, się kurwa nie popisuj tutaj. Napierdalasz jak szalony. No, dobra, lekcja kurwa ruchania. Tu jest S. S kurwa, S, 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 S. Nie udało się. Kurwa no! No ja pierdolę, niech go chuj weźmie, strzeli, kurwa. Ja pierdolę, za jakie grzechy, kurwa. Nacisnąłem S, kurwa, no. Mnie kurwica jąder trafia. Ty kurwa jebana babilońska szmato. No zdychaj, kurwa jebana. No. Sito kurwa. Dobra. Jak się nie uda, to się chyba powieszę. S, kurwa, S! No! WD, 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 WD. Dawaj, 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 dawaj! Dawaj, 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 WD, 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 WD. WD, WD, D. Dobra, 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 dawaj, kurwa, dawaj, dawaj. W, dobra, nie jest tak źle. O. Widzicie? Ty, tam lampa jest, nie? Polska lampa. No kurwa, no, patrz. Widzicie? Lampa polska. Kto mieszka w Polsce, ten wie. W starych dzielnicach takie kurwy są. Ja pierdolę, to nie jest tak aż tego.
To pewnie nie najlepszy moment na takie rozważania. Ale właśnie odbyłem przymusową sesję z jednym z najciekawszych pacjentów w mojej karierze. Sabotażysta z chwały nie dość, że zdołał się wydostać, nim rozpętało się piekło, to jeszcze cały czas podążał za mną na powierzchni. Wygląda mi to na klasyczny przypadek hipomanii i obsesji na punkcie konkretnej osoby. W tym przypadku terapeuty.
Pamiętam jego głos ze schronu. Całkiem niedawna sesja. Wtedy bym zauważył dziwne zachowanie. Więc postęp choroby musiał być dość gwałtowny. Ciekawe, że wszystkie swoje działania usprawiedliwia koniecznością przemian społecznych w schronie. Dzięki zniszczeniu dokonał zmian, których ja, jako naukowiec, nigdy bym nie osiągnął. Niezbyt subtelnie, ale skutecznie. Niestety przyszło zapłacić wysoką cenę. I tu pojawia się spora wada jego planu. W schronie nie został nikt, kogo można by zmienić. Kretyn.
Wszyscy są popierdoleni w tej grze. Każdy pierdoli swoje i tak dalej. Nauczyli się wykorzystywać wszystko, co znajduje się w zdewastowanych otoczeniu. Nie przypadkiem Warszawa? Do kurwy nędzy. Oj, chyba będzie kiepsko ze mną. Za chwilę.
Stój! Nie ruszaj się!
Bo co? Odgryziesz mi lewe jądro?
Wejdź do środka. Powoli.
Pierdol się. Kurwa, stalker ruski jakiś.
Witaj. Możesz tu zostawić broń.
A mogę się ją w dupę sadzić? Uhu, dobra.
Witam.
Twoje ubranie. Jesteś ze schronu, tak?
Tak.
Pewnie jesteś zmęczony. Sporo musisz przetrawić.
No.